Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnych dwóch Wantedach. Chcę wam opowiedzieć o doświadczeniu z poznańskiego wielbienia, które wydaje mi się bardzo ważne, kiedy Bóg pokazuje się na różny sposób w obecności. W obecności, która bardzo konkretnie kształtuje nasze życie. W tym odcinku pierwszym chcę powiedzieć o doświadczeniu pierwszego wielbienia, które miało miejsce na Placu Wolności. To było pierwsze wielbienie na placu. Miał być kolejny cykl, kolejne comiesięczne uwielbienia na placu w miesiącach wiosennych, letnich, jesiennych, które miało wyjść z kościoła Dominikanów, z Poznania i zaistnieć już na placach miasta. I jak na to się zdecydowaliśmy, no potrzebowaliśmy ponad miesiąca przygotowań, żeby ze Strażą Miejską, z policją, z elektrykiem, z tam różne pozwolenia inne, które są potrzebne, pozałatwiać i sprzęt i tak dalej, i tak dalej, nagłośnić to w taki czy inny sposób. No, mnóstwo, mnóstwo załatwiania różnych spraw, ponad miesiąc chodzenia za tym wszystkim. I w piątek przed niedzielą, w którym miało być to wielbienie o szesnastej trzydzieści, okazuje się, wynika to z prognozy pogody, że całą niedzielę w Poznaniu leje deszcz. Mówię, Boże, po co mi to robisz? Tyle załatwiania, a tutaj pierwsze i to jeszcze z cyklu comiesięcznych wielbień, tak się nie uda przez pogodę. I poszedłem do kaplicy taki zrozpaczony, a tam słyszę w sercu taki głos. Synku, ty to robisz, czy ja to robię? Uświadomiłem sobie w sumie, że nie miałem nic innego do roboty ważniejszego. Oczywiście tam mnóstwo mam różnych zajęć, ale jeżeli wierzę w to, że Pan Bóg chce wielbienia w Poznaniu, to ja nie mam ważniejszych rzeczy do robienia, jak chodzić wokół tego, co najbardziej Pana Boga wywyższa. Jest po prostu uwielbieniem Jego chwały w tym świecie. Poszedłem za tym krótkim, prostym zdaniem. Synku, ty to robisz, czy ja to robię?
Oczywiście w niedzielę od rana leje w Poznaniu. O czternastej troszeczkę się przejaśniło, tak żeby móc ustawić sprzęt na placu, ale tak jak miało być to wielbienie o szesnastej trzydzieści, szesnasta pięć, lu, taka ulewa, oberwanie chmury. Ale szesnasta piętnaście, lato. Czyściutkie, piękne niebieskie niebo, bez chmurki. Graliśmy dwie godziny uwielbienie, potem zwinęliśmy szybko sprzęt i znów zaczęło padać. Patrzyliśmy potem na zdjęcia satelitarne, że wszędzie chmury nad Poznaniem, a w tym jednym miejscu tak jakby Pan Bóg palec włożył, taka dziureczka w chmurach i potem po dwóch godzinach wyjął. Takie doświadczenie jednego krótkiego zdania, jednego krótkiego słowa, które można by zlekceważyć, można by po prostu odrzucić, nie przejmować się tym. Synku, ty to robisz, czy ja to robię? Ale to zdanie miało ogromną siłę, ogromną moc. I z tego zdania tak naprawdę wydarzyło się to wielbienie, ale też wszystkie kolejne wielbienia, które potem były na placu w Poznaniu. Taki moment zawierzenia słowu jest bardzo ważny. Wtedy można się zachwycać cudami. Ale żeby doświadczyć cudu, trzeba zaufać i zrobić ten krok. Krok za takim słowem, które po ludzku może niewiele znaczy, ale jeżeli jest od Boga, to naprawdę może z tego być bardzo wiele pięknych i bardzo ważnych rzeczy. Doświadczyliśmy potem podczas tego wielbienia naprawdę Bożej miłości, Bożej łaski. Wszystko zaczynało się od tego pragnienia i od uwierzenia Słowu. Jeżeli Pan Bóg chce uwielbienia, to będzie wierny temu Słowu, będzie nam błogosławił i w tych momentach szczególnie kryzysowych będzie nam pomagał. Mam nadzieję, że macie też takie doświadczenia i umieścicie tutaj pod tym filmem jakieś opisy tego, co wam się przydarzyło, kiedy przyszło słowo, któremu trzeba było zaufać. I jeżeli przeszliśmy przez te ciasne drzwi, ciasną bramę, doświadczyliśmy Bożej łaski i Bożego działania. Ale o czymś odwrotnym powiem w następnym odcinku za tydzień. Druga odsłona poznańskiego wielbienia. Trzymajcie się z Bogiem. Hej!